Nadwyżka budżetowa w październiku pięćdziesiąt jeden przecinek dziewięć miliarda złotych. Witajcie na kanale Prawda kropka P L. Jak pisze Business Insider, w okresie styczeń-październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego dochody budżetu państwa wyniosły czterysta pięć przecinek siedem miliardów złotych, a wydatki trzysta pięćdziesiąt trzy przecinek osiem. W budżecie odnotowano pięćdziesiąt jeden przecinek dziewięć złotych, miliardów złotych nadwyżki. Wynika z informacji ministra Tadeusza Kościńskiego, przekazanej w piątek P A P. Te dane nie uwzględniają jednak pieniędzy, jakie rząd wydaje poprzez swoje instytucje finansowe, czyli B G K i P F R. Poza tym wzrost dochodów budżetu to efekt między innymi też inflacji, ale nie do końca, bo też głównie wzrostowi, dzięki wzrostowi gospodarczemu. Oczywiście Business Insider, Insider pisze, że głównie, ponieważ to należy do niemieckiego Onetu Ringier Axel Springer, o czym więcej usłyszycie na temat, na ten temat w odcinku Media w Polsce. Do kogo należą media w Polsce? Na, też na kanale Prawda kropka P L. Dokładnie w tym odcinku. Czy po prostu trzecim odcinku z najnowszych. Po sprawie pani Izabeli. Do, pod tytułem Do kogo należą media w Polsce. Zachęcam również do subskrypcji tego kanału i do obejrzenia ponad stu pięćdziesięciu filmów na tym kanale. Z najnowszych, ważnych to budżet państwa zyska mimo tarczy antykryzysowej, wypowiedź Morawieckiego w sprawie tarczy, tarczy antyinflacyjnej i tarcza antyinflacyjna. To są jedne z ważniejszych yy, tematów. Oraz zapraszam również, żebyście Państwo wiedzieli, czy warto za wszelką cenę robić wszystko, żeby otrzymać od Unii Europejskiej Krajowy Plan Odbudowy w odcinku Krajowy Plan Odbudowy. Przechodzimy do tematu. Tutaj widzicie zmianę rok do roku. Dochody z podatku akcyzowego w październiku ubiegłego roku były wyższe od dochodów w październiku poprzedniego roku o zero przecinek jeden miliarda złotych, czyli o sto milionów złotych, o jeden przecinek siedem procent i wyniosły sześć przecinek sześć miliarda złotych. W okresie styczeń-październik dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wykonanie dochodów z podatku akcyzowego wyniosło sześćdziesiąt jeden przecinek dwa miliardy złotych, więcej o dwa przecinek osiem miliarda złotych. W porównaniu z okresem styczeń-październik dwa tysiące dwudziestego roku, podało Ministerstwo Finansów. Zgodnie z danymi resortu finansów dochody budżetu państwa z P I T w październiku Ubiegłego roku były wyższe o pół miliarda złotych, czyli o siedem przecinek dziewięć procent rok do roku i wyniosły sześć przecinek osiem miliarda złotych. W okresie styczeń-październik tego roku dochody z P I T był, wyniosły pięćdziesiąt osiem przecinek siedem miliarda złotych i były wyższe o siedem przecinek cztery miliarda złotych, czyli o czternaście przecinek cztery procent. Tegoroczna ustawa, nowelizacja budżetowa, zakłada, że dochody państwa w tym roku wyniosą prawie czterysta osiemdziesiąt trzy miliardy złotych, a wydatki pięćset dwadzieścia trzy przecinek cztery miliarda złotych, co oznacza, że deficyt na koniec roku w wysokości czterdzieści przecinek cztery miliarda złotych. Dochody zrealizowane z do października w osiemdziesięciu czterech procentach, a wydatki w sześćdziesięciu siedmiu przecinek sześciu procentach. W listopadzie rozpoczęciu, rozpoczęto wypłacanie czternastek, więc poziom realizacji wydatków wzrośnie. Do dwudziestego listopada przeznaczono na to już siedem miliardów złotych, a świadczenia otrzymało sześć milionów osób na docelowo dziewięć milionów osób. Jak widzicie, dochody mają wynieść około czterystu osiemdziesięciu trzech miliardów złotych, jednak czy taka jest prawda? Absolutnie nie. I tutaj kolejny raz, nawet w nowelizacji budżetowej, dochody zostały zaniżone, a deficyt został zawyżony. Od czterystu pięciu przecinek siedmiu miliardów złotych, czyli w wyniku dochodów na koniec października, odejmujemy sto jeden przecinek jeden miliardów złotych, czyli dochody z pierwszego kwartału, ponieważ w pierwszym kwartale istniały obostrzenia. Czyli teraz, jeśli, że po to to robimy, żeby wiedzieć, ile mniej więcej wyniosą wyda-, dochody w listopadzie i grudniu według średniej z tych miesięcy, w których nie było obostrzeń. Dlatego odejmujemy właśnie te liczby. Wychodzi nam to trzysta cztery przecinek sześć miliardów złotych, trzysta cztery miliardy i sześćset milionów. I to dzielimy na siedem miesięcy, czyli na pół roku plus październik. I w ciągu jednego miesiąca średnio było czterdzieści trzy i pół. I to mnożymy razy dwa, bo jeszcze dwa miesiące nam zostały do końca roku. Co sprawi, że będą właśnie dochody w wysokości przez dwa miesiące osiemdziesięciu siedmiu miliardów złotych. Teraz to tą liczbę. Teraz do tej liczby dodajemy właśnie te czterysta pięć przecinek siedem miliarda złotych, dzięki czemu w całkowitym roku Dochody wyniosą mniej więcej tyle. Natomiast warto jeszcze pamiętać, że przed nami w listopadzie Black Friday, dzięki czemu dochody będą budżetu prawdopodobnie jeszcze większe z V A T-u. Natomiast w grudniu również będą prawdopodobnie większe dochody od średniej ze względu na prezenty, które ludzie kupują na święta dla swoich bliskich i rodziny. Zatem, jak widzicie, je-, jeśli według ustawy budżetowej wyniosą tyle, to od tego odejmujemy właśnie liczbę dochod-, wydatków planowanych według nowelizacji budżetowej, dzięki czemu deficyt prawdopodobnie wyniesie trzydzieści przecinek sześć miliarda złotych, a nie czterdzieści przecinek cztery, czyli o dziesięć, o prawie dziesięć miliardów złotych mniej. Natomiast warto pamiętać, że rząd wprowadzi tarczę antyinflacyjną, która w przyszłym roku uszczupli budżet o dziesięć miliardów złotych, jednak w tym roku nie powinno to mieć znaczenia, dzięki czemu prawie na pewno wydatki, e, deficyt w tym roku nie wy-, nie przekroczy trzydziestu jeden miliardów złotych. Więc święta mogą dodatkowo podreperować budżet i właśnie Black Friday i Black Week, czyli ten tydzień. Ponieważ ludzie wtedy, większość ludzi kupuje na masową skalę, dzięki czemu po prostu dźwigną się dochody. To wszystko w tym odcinku. Zachęcam do subskrypcji tego kanału i jeszcze wrócę do jednego komentarza, do którego się odniosłem w poprzednim odcinku, w jednym z poprzednich odcinków, w którym odpowiedziałem w tema, we filmie pod tytułem Tarcza antyinflacyjna na kanale Prawda kropka P L. Yy, pani, która się nazywa Janka, przynajmniej tak się nazywała na YouTubie. Na co ja jej odpowiedziałem, że na pewno Polski Ład sprawi, że ludziom będzie żyło się lepiej, natomiast tarczę antyinflacyjną można by było polepszyć, zlikwidować akcyzę. Skoro potrafili wydać dodatkowe czterdzieści miliardów złotych w nowelizacji budżetowej, to tym bardziej powinni znaleźć się dwadzieścia miliardów złotych yy, na tą tarczę antyinflacyjną, bo tarcza antykryzysowa kosztowała budżet państwa około dwieście miliardów złotych, a na walkę z inflacją dwadzieścia razy mniej. Jednak niestety na dzień dzisiejszy nie ma lepszej partii od PiSu. A dobrze wiemy o tym, że Donald Tusk, gdy rządził i była wysoka inflacja, nie zrobił w tej sprawie nic. I mówił o guzikach.
Którzy rozumieją elementarną gospodarkę, wiedzą, że gdyby rząd miał guziki, na jednym byłoby napisane niskie ceny żywności, a na drugim wysokie, to ja bym nic innego nie robił, tylko bym naciskał ten guzik niskie ceny.
Tak jak tutaj piszę, w listopadzie właśnie na czternastki pójdzie właśnie dodatkowe te pieniądze, dzięki czemu teoretycznie y, nadwyżka budżetowa powinna być zmniejszona, jednak dzięki Black Friday prawdopodobnie wyjdzie na zero albo nawet jeszcze będzie większa nadwyżka budżetowa. To wszystko w tym odcinku, zachęcam do subskrypcji i do obejrzenia wszystkich filmów na tym kanale i do zobaczenia. Cześć!